1000, a ktoś więcej niż 1000 ma?
Ktoś więcej, 1500.
1200, 1500 było.
3300. Jest pozew w sądzie, są dwie sprawy. Dotyczą zarządu, bo uważamy, że ten zarząd nie jest wybrany. On nie jest wybrany. I Rada mówi, dzisiaj będzie 40 zł, jutro 50 zł, potem 70 zł. Czyli chcemy płacić za wodę, za ciepło, a nie zarząd. Spółdzielnia dla spółdzielców, spółdzielnia dla spółdzielców. Tak zwane walne, nie wiadomo co to było. Złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury. Okazało się, że to ono jest fałszowane. Fałszowane. To jest pracownik.
Dokładnie.
Przecież wy płacicie za niego. Jak to może być, że idziecie i ten pracownik mówi wam, spółdzielców, spółdzielnie dla spółdzielców.
80 tysięcy zapłaciło jedno gospodarstwo i nawet klatka nie jest zrobiona. Z sufitów tynk odpada. Od 30 lat nawet nie mają płytek położonych na klatce. To hańba, to jest mało powiedziane. Starsi ludzie powyżej 70 lat tak chodzą, bo nie wiedzą, gdzie mają stanąć, bo wszędzie dziury, dziura na dziurze.
Będziemy o to walczyć i to robimy zresztą. 3000 za podgrzewanie wody? No to już nie skandal, to jest po prostu hańba.